Dzień dobry. Dzisiaj nauczymy się łączyć przewody elektryczne, kable, żeby nie stwarzały jakiegoś niebezpieczeństwa. Użyjemy kabli i takich kostek specjalnych elektrycznych do dostania w sklepach elektrycznych. Poza tym do mocowania kabla, żeby nam nie dyndał przy ścianie, używamy takich potocznie nazywanych dzynksów. Co robimy? Taka kosteczka ma śrubeczki, które należy troszeczkę odkręcić, żeby zrobiło się miejsce na kabel. Możemy albo najpierw włożyć kabelek i przykręcić i później do deseczki. Ja zrobię w odwrotnym kierunku. Najpierw przykręcimy tą kosteczkę do deski. Trzyma się. I bierzemy pierwszy kabel brązowy. Zazwyczaj w brązowym kablu płynie prąd. Pamiętamy, że wszelkie prace elektryczne wykonujemy pod warunkiem, że prąd jest wyłączony, korki wyłączone, żeby nam się nic złego nie stało. Niebieski to jest uziemienie. Wkładamy do drugiej dziurki. Też musimy troszeczkę tutaj poluzować, żeby nam się on tam zmieścił. Nie ten kabel, bo dwa są ciut krótsze, dwa dłuższe, te przygotowane przeze mnie. Jest. Pierwsze dwa kable bezpiecznie przykręcone. Bierzemy drugą kosteczkę. Tutaj możemy od razu wycelować i kabelki wsadzić do środka, przykręcając je, zabezpieczając, żeby nam się nie wysmyknęły.
Teraz przykręcamy do deseczki w ten sposób. I następny kabel. Zwróćcie uwagę, że w miejscu, gdzie jest brązowy, wkładamy brązowy. Gdyby ktoś się pomylił i połączył kabel niebieski z brązowym, wtedy mogłoby dojść do nieszczęścia. Prąd mógłby porazić takiego delikwenta. Przykręcone. I ostatnia kosteczka. Mocujemy do deseczki. Tym sposobem mamy poprawnie i bezpiecznie połączone kable. Pokażę jeszcze, jak kable możemy przymocować przy pomocy tych dzynksów. Bierzemy młotek i ja może pokażę w ten sposób. O. Tu jest taka fajeczka i po prostu przybijamy. Ja to mam taki dość sztywny ten kabel, że on tak leci w linii prostej, ale jak są cieńsze, to by nam tak brzydko wyglądało i tym oto sposobem nauczyliśmy się poprawnie łączyć ze sobą kable elektryczne i przymocowywać je do jakichś powierzchni, po których te kable biegną. Dziękuję, do widzenia.